Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i dzisiaj będziemy mieli Q and A, ale z...
Z nami.
O, co za entuzjazm! <laughs> Tak, na samym początku chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby na bieżąco wpadać na mojego TikToka.
Brudna jestem?
Nie, <laughs> wpadajcie na mojego TikToka i Instagrama, zapraszam was na kanał do Leny i zapraszam was na kanał do Werki. Ja mam pytania do dziewczyn i będziecie sobie odpowiadać. Pierwsze pytanie do was. Ile razy się pokłóciliście?
To. <laughs> Skąd ona to wie?
Na pięć minut czy jak?
Bo my się kłócimy ogólnie na pięć, dwie minuty, a później już jestem...
Czyli ogólnie to się kłócą, yy, pokłóciły, ale ogólnie to tak jakby zero razy się pokłóciliście, tak żeby nie gadać ze sobą. To chyba chodzi.
No, no jakby my się tak kłócimy, że my mamy takie sprzeczki, a nie kłótnie.
Sprzeczki. Czy Skibidi Lena ma rodzeństwo i czy pozdrowicie Kinderkę?
Ma.
Tak, mam ponad trójkę rodzeństwa.
Dużo ma.
A pozdrowicie Kinderkę?
Pozdrawiamy kinderkę.
Pozdrawiamy.
Mam, lubię kinderki.
Czy dziewczyny cieszą się, że będą chodzić razem do klasy i że będą już w czwartej klasie?
Tak, tak, cieszymy, cieszymy się.
No, a jeszcze wiadomo, czy nie wiadomo, czy Lenę przepiszą, dopiero się dowiemy w przyszłym tygodniu.
Oko mnie boli.
Yy, pozdrowicie Oliwkę, bo to jej marzenie?
Pozdrawiamy Oliwkę.
Pozdrawiamy.
Marzenia się spełniają.
Dobra, czekaj. Czy dziewczyny to jakaś rodzina, czy koleżanki?
Kuzynki. Nie, no, siostry.
Tak.
<laughs> Przyjac-
Dlatego ma ponad trójkę.
I mamy.
Przyjaciółki. Jak się poznałyście?
Nie wiem.
Sama nie wiemy.
One same nie wiedzą, jak się pozna.
My się po prostu zrespiliśmy obok siebie.
Tak, zaraz pił.
No bo w przedszkolu.
Nie, nie, no nie, bo nasze mamy, czyli ty się przykolegowałaś, nie?
Nie, z moim bratem się ona wychowała.
A. Yy, no, yy, i wtedy my się poznałyśmy.
Ale ja tego w ogóle nie pamiętam tej sytuacji, więc nie wiem. Yy, no ale podobno była jakaś tam, że Lenka jak była mała, moja Lenka w sensie, to, że tam, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, my wtedy mieszkaliśmy też u Natki, więc to tam tyle ludzi, co się przewinęło przez to mieszkanie, to...
Dobra, my się
Yy, czy Leny mają TikToka?
Tak.
Tak, mamy.
Mają, ale nie podają, bo potem zgłaszają i ludzie banują, więc nie podajemy.
Ja mam
Yy, czekaj, czy...
Ale no nie nagrywa.
Czy miałyście coś złamane, nie licząc twojego wypadku, Lena?
Tak to nie. Oprócz mojego wypadku to nie.
A ty miałaś coś złamane?
Nie, ja, ja, ja już dużo razy, ja miałam połowę palców z tej stopy. Yy, no.
Stłuczonych? Aha, ale nie połamane. Yy, czy macie chłopaków?
Nie, nigdy nie miałam.
<laughs> Ja nie mówię.
<laughs>
Ludzie na live, którzy byli, to oni.
yy, czy Leny lubią robić bransoletki?
Ja tak.
Średnio.
Okej.
Serio, ja też tak średnio.
Ty, Fyry, średnio?
Znaczy no ja lubię, ale jak, jak nie mam humoru, to...
Ty przecież robisz bransoletek tyle, że ty...
No w sumie, ale...
Ech, ale spoko, Lena ostatnio powiedziała, że nie przypada za malowaniem.
Mama, jest ta druga, ja nie mózguję.
Lena ostatnio powiedziała, że nie przypada za malowaniem, a co chwilę coś maluje. Yy, jak myślicie, czy za rok, czyli w czwartej klasie, będziecie mieć świadectwo z czerwonym paskiem?
Nie. Ani trochę, nie, ani go trochę o tym nie myślę.
Nie wiem. Nie wiem, ale ja, ja będę jej pomagać na pewno.
Tak, bo ja już powiedziałam, że mają <laughs> mieć świadectwo z czerwonym paskiem.
Ja będę...
Obie mają mieć. Czy Lena z Leną wygadują swoje sekrety?
Nie.
No, jakimś...
A sobie tak.
Nie, mi cho- chyba chodzi...
Sobie?
Aha, sobie, no chyba sobie. No to chyba chodziło ogólnie, sobie mówicie sekrety, ale na... i komuś innemu nie wygadujecie, tak?
Nie.
To bardzo dobrze. Czy śpicie same, czy z misiami? W sensie, jak, śpi... jak, jak ty tu nie nocujesz? Le... Moja Lena śpi z misiami,
Ja też śpię.
<laughs> a druga Lena też śpi z misiem.
To jest mój miś do żygania i do przygotowania. Bo pierwszy raz na niego narzekałam.
Super, wow.
Mam tego samego w domu.
<laughs> Czy Skibidi Lena jedzie gdzieś na wakacje?
Nazywa się Ciapek. Tak, byłam w Hiszpanii. W ten piątek będę jechać na kolonię.
Też chcę.
I tak to nie, nie jadę chyba.
Dobra. Koty czy psy?
Psy.
Pieski. Jest?
Yy...
Ale kotki też są fajne.
No.
Tu jest kolejne pytanie, czy Skibidi Lena ma Instagrama? Jeśli tak, tak się nazywa, ma, ale też nie podajesz, no nie?
Podaję tylko, że...
Ma prywatny.
No, no.
A nie zablokują ci?
No właśnie, bo niektóre osoby tutaj na takiej był.
Nie wiem.
No, bo Lena, Lenie też tak robiliśmy, aż w końcu Lena ma Instagram, ale go nie podaje. Czy jesteście Sigmami?
Tak.
<laughs> Kto miał więcej chłopaków?
Hmm.
<laughs> Tak, bo Skibidi Lenka się, się nie ogląda teraz za chłopakami.
Ja nie miałam żadnego.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy Lenka będzie tęsknić za starą klasą? To do ciebie pytanie. Nie.
<laughs>
Tutaj też było pytanie właśnie, czy się nie, Lena nie stresuje, że tam nowa klasa i robię i...
Ja się jaram! Ja robię tu.
Tym bardziej, że Lena już chciała od drugiej klasy przyjść do klasy A, do klasy B, ale ja mówiłam, że nie, nie i tak na w czwartą klasę to przełożyliśmy.
Au.
Mamy w mojej klasie mamusię Big Amerykę. Pozdrawiamy cię.
<laughs> Ulubiony youtuber.
Palion, nie. <laughs> Ja żartuję. Malwina, te twoje pięć minut.
Nie wiem.
Aha, ja myślałam, że Amanda Cisowska, ale dzięki.
Ale też
Więcej wam nie kupię lodów, no nie? <laughs> Która jest starsza?
Ja.
Lena jest starsza o miesiąc. Jak macie na, i, jak macie na drugie imię?
Po babci.
Bo, Bogusia. Po babci.
Boguś, a Lena ma Renata. Znaczy w sensie moja Lena ma Renata. Która się lepiej uczy?
Ja z matematyki się lepiej uczę.
A ja z polskiego.
Błagam! Lena się nie uczy już wcale dobrze z matematyki.
Nie, ale ja z Anglika jestem dobra w miarę.
A ja z polskiego i z tańca.
Tutaj mamy takie...
Wiem.
Czy wiecie, że jesteście najlepsze?
Wiem.
My nie jesteśmy najlepsze, my jesteśmy Sigma Skibidi.
Czy zrobicie kiedyś taki odcinek, jak wygląda wasza nocka?
Mm.
Różnie ona wygląda.
Ona jest za mocna, żeby to wstawiać na YouTube.
Nie, no kiedyś, kiedyś, kiedyś może nagramy, ale nie całą nockę, bo ja chodzę spać szybciej niż dziewczyny.
Nie no, nagramy.
My nie śpimy co? My nie śpimy, my nie śpimy, my ratujemy świat.
Tak.
Zło nigdy nie śpi.
Tak, wiecie co, no, ostatnio wzięły taką dużą miskę, taką co ja mam, nie wiem, na sałatkę, jak są święta. Wlały tam mleko, wsypały płatki, dwie łyżki i tak sobie w nocy wzięły.
Sęk! <laughs>
Co my tu dalej mamy? Czy lubicie koty?
Tak, lubimy. My wszystkie zwierzątka lubimy, przynajmniej ja nie wiem jak ona. Chyba też.
Kotek. Kitek.
Yy...
Kotek! O, tutaj, tutaj się wynurza.
<laughs> Czemu Lena Cisowska wkurza się, jak przegrywa?
Następne pytanie.
<laughs> Yy, kim chciałybyście zostać w przyszłości?
Mm. YouTuberką? Nie wiem. Nie wiem.
YouTuberką!
Adwokatem. A ty możesz być o na przykład lekarzem. Ja już im wybrałam zawody. <laughs>
Nie, ja...
Skąd sukienka z Skibidi Leny? To w ogóle nie jest sukienka, mi też się to podobało, ale to właśnie, bo to jest ze zdjęcia, to jest kombinezon, tak? I na to miała taką narzutkę, taką bluzkę jakby. Skąd to masz?
Strzyjna.
Szyj.
Wszystko szyjno.
Nie wszystko.
Ale no, że te dwie rzeczy.
A.
<laughs> Jakie macie hobby?
Być Sigmą. Nie.
Taniec.
Ta, ja mam taniec i bransoletki.
Taniec, rysowanie i nie wiem.
Ja mam dwubiegunowość.
Akrobatyka?
O! O! O!
Hip-hop.
O.
Gimnastyka. O! Leniuchowanie.
<laughs> Kiedy Lena, Skibidi Lena założy kanał?
Planuję w te wakacje, tylko że nie jestem zalogowana na YouTube.
Jak długo się przyjaźnicie, to już mówiliśmy. W jakiej mniej więcej odległości od siebie mieszkacie?
dwadzieścia minut.
P S uwielbiam was.
O.
O, y, o, <laughs> nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut.
No, dwadzieścia minut na nóżkach spacerkiem, albo tak trzydzieści.
No, a trzydzieści, a dziesięć minut jak jedzie, jesteśmy na hulajnogach.
Nie no, ja jechałam ostatnio osiem minut, pięćdziesiąt osiem sekund i pięćdziesiąt osiem milisekund.
Setnych sekundy. Czy pozdrowicie Emilkę?
Pozdro. Pozdro z panem.
Czy, dziew... Czy dziewczyny zostaną przyjaciółkami na zawsze?
Tak.
My nie jesteśmy przyjaciółkami, my jesteśmy siostrami.
Tak.
Czy nagracie razem dwadzieścia cztery godziny w pokoju Lenki?
Uff.
I pozdrowisz Dąbrowska cztery cztery zero dwa?
Ale mieszkałam na Dobromskiej kiedyś.
No Dąbrowskiego, ale tu ona ma taką... Dabrowska ma taki, taki nick. Dabrowska cztery cztery zero dwa. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam. Pozdro.
Czy Lena nauczyła się szydełkować?
Skip. Nerwicy bym dostała.
Jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole?
Piórnik!
<laughs>
<laughs> Nie wiem, co jej jest dzisiaj. Ona dzisiaj do mnie, ona idzie i nagle... <laughs>
Dobra, jaki jest wasz, jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole?
Polski. Przerwa.
O!
Przerwy.
Przerwy.
Nie, żaden. Religia!
Czy będziecie mieć basen? My w ogóle chcemy zrobić... Możemy to mówić? Myślisz, czy nie mówić tego i zrobić niespodziankę?
Zrobić
Niespodzianka.
Zrobić niespodziankę.
niespodziankę.
Ulubiony kolor?
Yy, szary, czarny, biały, niebie, nie, bordowy, zielony,
Mhm.
nie, yy, srebrny.
<laughs>
Tylko, bo ja zapomniałam, jakie są kolory.
To mogę ja?
Kremowy.
Okej.
Mój czarny, biały, szary i jakby ciemny czerwony.
Strajki.
Tak, i na tapecie mam.
Ja też mam ich na tapecie.
I czerwony taki ciemniejszy i zwykły czerwony.
Też mam ich na tapecie.
Ile macie wzrostu? Wiecie, czy nie wie?
Zero. Ja wiem, ja mam sto czterdzieści sześć.
Nie pamiętam.
<laughs> Pytanie do drugiej Leny. Czy masz zwierzaka?
Ja?
No ty.
Maciapka i Marielka.
Daj jej <laughs> powiedzieć.
Mam psa, ma, ciapka i Mariolka.
Mhm.
I to miała być dziewczynka, to jest świnka morska, a chłopiec. Miała być dziewczynką.
Mariolek mnie ostatnio wystraszył, bo myślał, że ktoś wbija do domu, a to on takie brrr.
Czemu to co tydzień macie nocki, że Lena idzie do Skibidi Lena, a Skibidi Lena do Leny?
My się tak robimy.
Tak, my dziewczyny...
Po prostu tak.
My, my mówimy, że tutaj że Skibidi Lenka jest w ogóle taka super, że mogłaby tutaj zamieszkać, jak dla mnie.
Ona ostatnio przyszła tu z walizką. Na jedną noc, na długo się trzymam.
My, no. I, I dobrze, że wzięła tą walizkę, bo czasami jak ona ma plecak, reklamówkę tego, tego miśka pod pachą i, i kocyk, to masakra.
I kotek.
Bo ona ostatnio własną poduszkę i kocyk i
Czy Skibidi Lena ma Messengera?
ona bije.
Mam. Jestem na świecie Ami i nie pamiętam jedna jakiej chyba.
Ja też mam. Ja też mam.
Ale pozdrawiam wszystkie grupy, na których jestem.
Czy dziewczynki cieszą się, że już są wakacje?
Tak!
Tak, ale nie czuję w ogóle, jak były wakacje.
No.
Jak normalny dzień, tak się...
Co my tu mamy? Czy spodobał wam się kiedyś ten sam chłopak?
Nie.
Nie. A ten z przedszkola?
Czy... Jaki?
Mi się nikt nie, nie podobał.
A.
Czy zazdrościłabyś, jak... Czy jedna zazdrościłaby drugiej, jakby tamta miała chłopaka?
Nie.
Nie.
Ja prędzej współczuję.
<laughs> Kiedy urodziła się Lena, a kiedy urodziła się Skibidi Lena?
Ona się dzisiaj urodziła.
Dzisiaj się urodziła?
Tak, tak uznałam.
Tak, a ja wczoraj.
Aha.
A ja
<laughs> Jezu, dziewczyny, co z wami jest nie tak?
nie wiem.
Ja się urodziłam, w, mogę podać rok?
No, możesz podać, na YouTubie normalnie.
dwa tysiące piętnastego, trzydziestego pierwszego marca.
Marca.
A ty?
Wczoraj.
<laughs> Lena się urodziła dwunastego.
Ja mówię! piętnaście, dwanaście zero dwa.
Czy lubicie się tak samo ubierać?
Tak, no.
Czy Leny zdały do następnej klasy? <laughs> Czy będziecie siedzieć razem w ławce na każdej lekcji?
Tak! Tak, w ostatniej.
Tak!
Która Lenka ma lepsze oceny w szkole?
Ja. Nie no, ona.
Ja.
Ty masz lepsze?
Nie wiem.
Bo one nie wiedzą, jakie mają oceny.
Nie no, ale na pewno.
Ja też nie wiem.
Ja mam pięć, sześć, cztery, trzy.
Nie dostałaś nigdy jedynki ani dwójki?
Dostałam jedynkę, dwójkę nie.
W tej klasie? W tej klasie dostałaś jedynkę?
Nie, nie, w drugiej.
A dwójkę? W tej klasie dostałaś dwójkę?
Nie.
Ma lepszą ocenę.
A kiedy robimy nockę? Właśnie aktualnie nocka trwa. Wczoraj była nocka, dzisiaj nocka, a i może jutro nocka.
Nie, no jutro.
Czy mieliście takich...
Jutro już muszę wrócić.
No.
Aha, bo Lenka jedzie na obóz. Yy, dobra, to ostatnie pytanie. Czy mieliście takie chwile, że mieliście zamiar zerwać przyjaźń?
Nie.
Nie.
Nie, nawet jak się bardzo pokłóciliście?
Nie.
Dobra, w takim razie to były wszystkie pytania. Uff. Do Len, jeśli jakieś macie, to zadajcie je w komentarzu. A co, teraz z wami się żegnamy i widzimy się jutro.
I widzimy się jutro o piętnastej. Pa! Patrz, czekaj, czekaj, czekaj.
Pa!